Dzień dobry. Z tej strony Farmer Staś i Damian.
Szef kuchni.
Dzisiaj właśnie będziemy kończyli ten nasz przepis. Bo musieliśmy zrobić drugą część, bo by nam pamięci niestety nie starczyło.
Tak.
Więc teraz robimy tak. Kończymy wykrawanie ciasta. Dobra. Mocno, dobra. Okej jest. Dobra, to robimy tak. Dobra, tak. Bierzemy wałek.
Dobra, na razie pauza. Już po pauzie.
Już po pauzie. Dobra. Dobra. Bierzemy. Gdzie jest ta szklanka? Wiecie co? Poprzednia część trochę nam jakby musieliśmy się pośmiać, bo nam prawie siebie potukło. Nie no dobra, już się chyba z tego ciasta nie da zbytnio ulepić. Albo jeszcze. Albo nie, jedno, przepraszam, jednak się da. Dobra, jakoś to odwałkowałem. Małym problemem. Dobra. Dobra, już mamy wszystko ogarnięte. Teraz bierzemy nasz farsz,
Czyli przygotowana farsz
czyli który był przygotowywany w pierwszej części. To są ziemniaki, cebulka i twaróg.
i twaróg.
Robimy najpierw tak, że bierzemy taką tą, wałkujemy. Nie. Rozwałkujemy trochę. Moment. Trochę za dużo bym farszu dał. Jak widać, trochę za dużo farszu dałem niechcąco. Musimy trochę tu ująć farszu.
Dobra. I oczywiście to nie będzie w kształcie pieroga, albo poczekaj, chwila cięcia.
Po pauzie.
Dobra, tak, już po pauzie. I te teraz po kolei. Bierzemy, nakładamy. Dobra, ale robimy i tak pauzę, bo to może długo potrwać.
Już po pauzie.
Dobra, już po pauzie. Tu mamy olej. Musimy go nagrzać. Jutro na tą woltyżerkę.
No dobrze.
Dobra, już tu mam olej rozgrzał. Jak się rozgrzał, to wrzuć na dziesiątkę. Dobra. Dobra, włączam ochap. Dobra, teraz będę szykował talerz z ręcznikiem papierowym.
No.
Talerz z ręcznikiem.
Idę do toalety.
Co?
Idę do łazienki.
Dobra. Kurde. Co?
Przepraszam was bardzo.
Niech się smaży.
A teraz będziemy wyciągać. No. Teraz wykładam tu. Kurde. Moment, moment, hamuj mocno. Teraz to wykładam na papier. Dobra, i wrzucamy kolejną partię. Dobra, dziura nam się zrobiła. Dobra, chwila cięcie.
Dobra.
Dobra, już się nam to smaża, to pięknie. Zaraz będę obracał na drugą stronę. O, jak widać, to tutaj nam pięknie wysmażyło.
To już jest zakończony części. Subskrybujcie kanał Stasia i mój, bo jestem dzwoneczkiem, zostawcie lajka. Piszcie w komentarzach, czy wam się podobało. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!